Dziś pokażę Wam kolejny mój zakup. Chciałem Wam podziękować na początku za oglądanie filmów. Ja się nigdy nie chwalę, ja po prostu pokazuję, co myślę, że jest dobrego. Poprzednio widzieliście tamtą wkrętarkę Celmę. No, zarobiła, zwróciła się, można powiedzieć, tak krótko ujmując. No, ale troszeczkę była, jakby powiedzieć, za słaba. Ale do gwintowników na myślę M3, M4, M5 to będzie bardzo dobra. Tą z kolei bałbym się już takimi małymi gwintować. Myślę, że ta to będzie taka od M6. Zobaczymy, czy sobie poradzi z M10. Bo jak wiecie, robię dużo limaczków, dużo różnych oprawek. Szczególnie przy oprawkach to jest ważne. O, zobaczcie, coś jest takiego i wierci się nieprzelotowo i to jest właśnie wiertarką nie za bardzo tamtą mógłbym robić. Jeśli by było przelotowo, to bym mógł z powodzeniem robić. Tamta wiertarka też ma duży moment, bo ma 1050 W i jeszcze ma dwa, jest dwubiegowa. Także wkrętarka do tego, tutaj jest piąteczką robione, także do tego będzie bardzo dobrze. A mam taką partię wykonać około 500 sztuk, w niektórych po dwa otwory, w niektórych po trzy. Także ręcznie to by trwało bardzo długo. No i teraz tak, co to jest za wkrętarka? Jak widzicie, Royal Bee. Pojemność akumulatora 1,5. Moc, znaczy napięcie 18 V, bateria też litowo-jonowa i najważniejsze, moc 50 Nm. A przy tamtej wkrętarce Celmie maksymalny moment obrotowy 26 Nm. Także tutaj możecie zobaczyć, ja wam pokażę przy 12. Teraz momencik. Już mam trudności, ale tu jeszcze jest tak, jeszcze 16, to już jest dość ciężko, a przy 12 tu jest do 23 praktycznie, bo tu jeszcze jest 21, 2, 3. No i później wiercenie to już nie będę próbował. Jak ją kupiłem i miała, po prostu tutaj jest jeszcze wskaźnik naładowania i miała na jednej kresce, no to była dość słaba. A jak ją później naładowałem, to ta moc tak wzrosła, że no niewspółmiernie w stosunku do słabego akumulatora. Także myślę, że mi będzie bardzo dobrze służyć. Jeszcze zaleta jest tej wkrętarki z kolei, że można postawić.
No i że też jak przy tamtej ma dwa akumulatory. Także w tamtej na przykład będę mógł robić na przykład gwintownikiem numer 1, a nie wymieniając, tutaj wkręcę gwintownik numer 2, bo ta jest mocniejsza i będę tu miał gwintownik numer 2, a w tamtej słabszej numer 1. Także o, także możecie sobie zobaczyć. Kupiłem sobie ją w Castoramie. Dziękuję bardzo.